No i siema, siema, witam Was ponownie na kanale Dream Hunter. Kolejna niedziela, kolejna wyprawa z wykryweczką. Dzisiaj wracam na miejsce, gdzie byłem w zeszłym tygodniu. Już zostało mi tam do obejścia już naprawdę masa ziemi. Chłodno, bo chłodno, ale robi się piękny poranek. No i dzisiaj nie będę sam, czekam na kolegę, który dzisiaj będzie chodził ze mną. No i zobaczymy, jak będzie. Widzimy się na miejscu przy pierwszym dołku. No i siema, siema, my już na pastwisku. Gumiś tam zasuwa, ja mam pierwszy sygnał, pierwszy dołek i wyszła monetka. No ale zobaczymy, co to. No i mamy jelonka. Co to jest dokładnie? Nie jest zbyt stara, ale dobrze się zaczyna. Pierwszy moneciak. No i mamy drugi dołeczek, tym razem dwie monetki, całe 15 centów. Coraz weselej. Dwa dołki, trzy monety. Do następnego. No i mamy trzeci dołeczek, tym razem kawałek złomu, jakaś blaszka. Widzimy się przy kolejnym dołku. No i kolejny dołeczek, tym razem jest to, po co tak właściwie tutaj przyjechałem za pierwszym razem. Mianowicie mamy podkowę. Do następnego. No i mamy kolejny dołeczek. Sygnał monetowy, więc będziemy zaraz szukać. Z dołka jest wyciągnięta, więc sprawdzimy pinpointerem i włączę się, jak już ją znajdę. No i mamy to. O ile się nie mylę, łosoś. Spróbujemy to bardziej pod światło dać. Tak, łosoś. 1959. Coś nie może złapać ostrości. O, jest. Do następnego dołka. No i tym razem kawał złomu. Naprawdę kawał. No, ze 1,5 kilograma. Do następnego.
No i mamy kolejny dołek, bardzo ładny sygnał. Niespodzianka, kawał blachy. Ale nic, czyścimy pastwisko dalej. Do następnego. No i mamy kolejny sygnał, kolejny dołek. Czy ktoś z Was to widzi? Bo ja już to widzę. No proszę. Czekajcie, przemyję. O, spadła mi. Coś nie chce być przed kamerą. Ale mamy 6 pensów. 54 rok. W bardzo dobrym stanie. No jest jak na razie najciekawszy fant w dniu dzisiejszym. Do następnego. No i mamy kolejny dołeczek. Tym razem 10 pensów. To już drugi dzisiaj łosoś, tylko tym razem trochę mniejszy. A tam ryje gumiś.
Panie, to je amelinium.
Do następnego. Kolejny sygnał, kolejny dołek. Piękny sygnał monetowy. Niespodzianka. Coca-Cola. Pierwszy kapsel w dniu dzisiejszym. Do następnego. No i mamy kolejny ładny sygnał. Więc będziemy kopać. Zobaczymy, co to. Do usłyszenia, jak już to wykopię. No i z dołeczka wyszedł kolejny moneciak. Niestety póki co nie widzę jeszcze, co to jest. Spróbuję to trochę przemyć i włączę się ponownie. Kochani, widzę jakąś postać. Niestety nie jestem za bardzo w stanie odczytać, co to jest. Może ktoś z Was wie. Nie próbuję to ustawić tak, żebyście jak najlepiej widzieli to, ale ciężko, ciężko dojrzeć cokolwiek. Na rewersie w ogóle nic nie widać. No nic, spróbuję ustalić, co to jest. No i kolejny ładny sygnał, kolejna moneta. Tym razem 2pi, nie wiem, co to jest na tym namalowane.
Tak czy siak z tego co widzę, jest to 1971 rocznik. Całkiem niezły stan. Dzisiaj sypię monetami, więc do następnego dołka. No i żeby nie było, jakaś puszka musi się trafić. Ale walczymy dalej, walczymy dalej, do następnego. No i kolejny dołek. Zacnie. Kolejna monetka. Tym razem 1 pence. Fajna patynka na nim. Do następnego dołka. No i mamy kolejny dołek, a w nim tym razem dwie rzeczy. Jedno to jakiś stary guzik i kolejne 1p. Całkiem, całkiem fajny dzień dzisiaj. Do następnego. No i kolejny dołeczek, kolejny sygnał. Tym razem niespodzianka. Część lampy naftowej. Całkiem fajny fant, jeszcze nigdy wcześniej nie znalazłem takiej. Coraz bardziej mi się ten dzień podoba. Do następnego. No i kolejny dołeczek. Z dołeczka dwie rzeczy, kawałek jakiegoś metalowego pręta i kolejna monetka. Kolejny jelonek w dniu dzisiejszym. Do następnego. No i czas na małe podsumowanie dzisiejszego wypadu. Jak widać, dość sporo złomu. Jest podkowa i półpodkowy. Jest mała stara łuska, kapsel, gwóźdź. No i jest trochę moneciaków. Dzisiaj trochę tego nawpadało. Przede wszystkim stare irlandzkie. To nadal nie wiem do końca, co to jest. Widać na tym jakąś postać, aczkolwiek ciężko zobaczyć, co to jest, nieważne. Jest moneta, liczy się. Tutaj też kilka współczesnych, no kilka współczesnych, które znalazł ten oto gościu, który nadal się nie poddaje i walczy. Udało mu się nawet wyciągnąć amerykańskiego centa. Z takich fajniejszych rzeczy, które dzisiaj znalazłem, na pewno część lampy. Nigdy wcześniej nie znalazłem, więc cieszy mnie to. No i co? I tyle na dzisiaj. Nie wiem, może jeszcze gdzieś skoczymy, może nie. Tak czy siak wypad jak najbardziej na plus. Do następnego.